Jedziemy z Elusiem na zawody ujeżdżeniowe do Salio. Pierwsze moje zawody dla normalnych koni, a nie specjalnie dedykowane koniom arabskim. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Moje autko się niestety zepsuło, ale mój chrzestny ma też auto z hakiem, więc się szybko przepakowujemy. Auto zostaje w naprawie i lecimy dalej. Myj, myj.
Myju, myju, ram, pam, pam, kąpiel dobrze zrobi nam. Ale heta, ale cud.
Protip, nie chcesz kupować siana na zawodach? Weź go jak najwięcej w przyczepy. Polecam, są 4 siatki albo 5. Uwaga, przynajmniej mam auto pod kolor Bookmonkey. I'm just a girl. <laughs> Elo, którego mało co widać w sumie, wcina już kolację i widzimy się jutro na startach. Moja Atenka zapomniała fraka z hotelu na starty. Dobrze, że dojechałam, słuchaj, tak pędziłam, że narobiłam 10 minut chyba. Wiecie, jakie są realia zawodów w zimę? Maja, układaj mi włosy. Dostaliśmy wczoraj złe zamówienie w McDonaldzie i daliśmy tutaj pani na zawodach to zamówienie. Mówi, że coś dla nas przygotuje jutro. Ja tutaj patrzę na pakę, jakaś siatka. I dostaliśmy siatę z słodyczami, z marchewkami i z jabłuszkami. Mniam, idę już poczęstować Lelka, bo myślę, że przed startem będzie milszy, jak mu coś dam dobrego. Oj nie. Nie bój się. I teraz musisz zamknąć, Maja. I łączymy się z Hiszpanią. Już słuchaweczki mam i zaraz zrobimy trening online.
My już po się stępujemy, no troszkę dzisiaj gorzej jak wczoraj, ale i tak jest dobrą dupcią Elo. Wszyscy mówią, że jest piękny. Więc muszę wszystkim uwierzyć. Tak, to jest twój popręg, który zepsułeś. Nie jemy popręgu.
Nie ma roboty, powiedz.
No. Elo, pozwalam ci, już możesz być brudnym koniem. No tu raczej nie. No, pięknie wyglądasz. Jest późno, nie mam siły. Naprawdę, nie mam siły. Ale kolacyjkę temu panu trzeba dać. Oj, dobra, nie będę cię męczyć. Proszę. Oj, jak to zrobić? O, pychotka, aż paruje. Obydwie jesteśmy paskudnie zmęczone, ale trzeba jeszcze zrobić niestety jedną rzecz. Mianowicie jak oddajecie czyjeś auto, to trzeba zatankować do pełna i umyć. A jest bardzo późno i masakra. <laughs> Jestem nieszczęśliwa, ponieważ to auto pali jak smok, ale tutaj przynajmniej paliwo tanie, polecam. Jesteśmy w Jędrzejowie pod sekundą, taką galerią fajną. A ja myślę, że za 6 zł wyczyszczę to auto?
Raczej tak. Oszczędnie proszę.
Oszczędnie. Jak w amerykańskich filmach to musi być. <laughs> Maja, śmigus dyngus! Maja, kuźwa. Ja nie mogę przeklinać. Ja kurde jestem debilem. Zapomniałam, że na pace jest moja walizka. No cóż, trochę się wykąpała.